Michał Kądzioła, Kuba Szałankiewicz po, po meczu ze Szwajcarami. Przegrałem niestety w tiebreaku. Michał, powiedz, co się z wami stało przede wszystkim w pierwszym secie, bo, bo ta gra nie, nie była taka, jak, jak powinna. Byliście zdenerwowani, czy co się, co się stało?
Dlaczego nie była taka, jak powinna? Graliśmy, wydaje mi się, że dobrą siatkówkę. Że tylko w tiebreaku tam, to znaczy, że w końcówce troszkę nam szczęścia zabrakło, bo tam była piłka, którą splasował dos- dosłownie na centymetry, że ona się skleiła z linią i tak, tak się skończył set. No. No ja trochę, trochę słabiej, bo nie mogłem skończyć kilku piłek i no i trudno, no, no co powiedzieć. Trochę szczęścia nam zabrakło.
No właśnie, ale w drugim secie już, już było lepiej, no i, no i zdecydowana już wygrana.
Myślę, że w pierwszym secie jeszcze nie weszliśmy w ogóle w mecz, w turniej. To był pierwszy mecz w turnieju, pierwszy set, także no, trzeba się było przyzwyczaić przede wszystkim do światła, gdzie rzadko przy takim świetle gramy i o tej godzinie, no.
Szwajcarzy też troszeczkę pomagali wam. Co chwila jakieś podwójne odbicia, czy ataki w siatkę. No chcieli chyba, żebyście wygrali troszeczkę.
No bardzo chcieli, my też bardzo chcieliśmy, no ale niestety no plus i plus to jest minus, więc <laughs> niestety nie wyszło. Nie no, rzeczywiście no, oni nam pomagali, ale przy okazji w ważnych momentach e, wybierali te piłki moje albo blokowali moje plasy, no niestety.
No właśnie, gdybyście te kilka piłek w tiebreaku wygrali, reasumując, tak byście zadowoleni byli z tego spotkania, tak ogółem, nie tylko z wyniku?
Jeśli chodzi o wynik, to jesteśmy zadowoleni, no bo ostatnio ta para zajęła trzecie miejsce, także udowadniamy tym, że możemy grać z najlepszymi na równym poziomie i nawet wygrywać. Może jeszcze nie dzisiaj, ale mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości, no.
Opisali też kibice tutaj w Rzymie na Mistrzostwach Świata. Chcielibyście im coś powiedzieć?
E, no super jest grać przy publiczności, jeżeli jesteśmy w ogóle na obczyźnie i ktoś nam kibicuje po polsku, dopinguje nas, no jest super sprawa, to jest coś najpiękniejszego, więc wszystkim Polakom, którzy przyjechali tutaj, którzy są przypadkowo, a też nam kibicują, bardzo dziękujemy, to jest bardzo ważne.
Pierwsze koty za płoty, Kuba, jutro będzie z Rosjanami już lepiej?
Myślę, że na pewno. Myślę, że to jest drugi mecz. Przede wszystkim gramy z Rosjanami o godzinie piętnastej. A z tego co wiemy, Rosjanie nie za bardzo lubią słońca, szczególnie jeden tam zawodnik, także powinno być dla nas lepiej, ale jak, jaki będzie wynik, to zobaczymy. No, na pewno będziemy starali się grać jak najlepiej potrafimy i wygrać.
Dobra, dzięki.